Witam Was bardzo serdecznie. Dziś pokażę Wam demontaż i montaż Samsunga U dziewięćset Soul. Ten model był produkowany w dwa tysiące ósmym roku i tutaj niestety w tym przypadku nie działa u mnie. Sobie spójrzmy, jest wysuwany. I tutaj posiada na przedniej ściance obudowy tutaj prawdopodobnie aparat fotograficzny przedni V G A, otwór na głośniczek od rozmów, tutaj klawisze funkcyjne, dotykowe, tutaj bardzo, myślę, praktyczne w tym modelu. Wygodne, dość tutaj wygodne klawisze numeryczne. Na bocznej ściance widzimy klawisz skrótowy tutaj bodajże od aparatu, micro S D, tutaj ten telefon obsługuje karty micro S D. Nawet nie widziałem do jakiej tej wielkości, ale prawdopodobnie maksymalnie do czterech gigabajtów. Na drugiej bocznej ściance widzimy klawisze ściszania pogłaszania, tutaj port ładowania i nasze słuchawki. Tu dalej widzimy otwory na naszą smycz. Na tylnej ściance tutaj nie widzimy nic, ale po wysuwie już widzimy aparat fotograficzny, jest tu pięciomegapikselowy z lampą flash, ze szkiełkiem, który tutaj niegdyś służył jako funkcja naszego dawnego selfie. I to tyle to naprawdę o tym modelu. Tutaj widzicie nam tutaj ta nakładka, taśma dwustronna się odlepiła i tak strasznie tutaj brzydko teraz wygląda, strasznie tutaj oszpecony nasz telefon, ale z wyglądu telefon dość elegancko wygląda, jak dla mnie tutaj osobiście to, to dość naprawdę ładnie i ładny tutaj model Samsunga. Teraz sobie zobaczymy jeszcze pod klapką baterii dokładne informacje. Model S G H U dziewięćset został wyprodukowany w Korei. I tu jeszcze widzimy dokładne informacje inne oprócz tego. Tu widzimy również, że ten model obsługuje funkcję Bluetooth. No i teraz sobie idziemy tutaj z demontażem tego modelu. Sobie rozłożymy go na części pierwsze. No i jak przystało tutaj na Samsunga, przeważnie posiada tutaj śrubeczki, krzyżaki i tak samo jest w tym modelu. Tu jest jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta. Tutaj jest śrubka, ale po odklejeniu tutaj zaślepki, której tutaj nie widzicie, nie ma. Ktoś po prostu już tu grzebał niejednokrotnie w tym modelu i ta zaślepka po prostu gdzieś zginęła.
Tu sobie wszystkie wysypujemy. To nam jedna odskoczyła gdzieś. Sobie później poszukamy przy końcu. Sobie odkładamy na bok, zakleją gęsiego. Tutaj na pierwszym miejscu są śrubeczki. I teraz sobie podwadzamy naszą obudowę, tutaj tylny korpusik. Tutaj delikatnie, by nie uszkodzić tych klawiszy bocznych, ściszania i pogłaszania. Tak samo z drugiej strony tego klawiszu tutaj skrótowego aparatu. Wysuwamy i tutaj sobie może jeszcze podwadzimy. Bo ja tu akurat mam trupa, a wy pewnie będziecie mieli fajnego Samsunga, który, którego chcecie po prostu używać na co dzień. Więc uważajcie, delikatnie to róbcie. Tutaj z jednej i z drugiej strony. O, i jest. Fajnie nam wyskoczyło. Tutaj wygląda ten korpusik czysty, tutaj nie ma nic ciekawego. I tutaj spójrzmy, mamy już naszą płytę główną i na płycie nie widzimy żadnych śrubeczek, więc sobie pewnie to tak jest, odwrócimy już. Tutaj nam coś blokuje jeszcze. Tu jest pewnie jakaś blokada. Jest. Odwracamy. Tutaj zobaczcie, jaka jest pleśń. Jakiś syf, wilgoć. Tutaj telefon zapewne nie działa. Odłączamy naszą taśmę. No i tak tutaj wygląda nasza płyta główna w tym modelu. No jak w większości tutaj Samsungów lutowany, lutowana nasza, nasza wibracja, złącze, tutaj karty SIM, karty pamięci, zasięg, złącze, tutaj styki naszej baterii. Tu możemy, widzę, odkręcić nasz, naszą antenkę zasięgową i wyciągnąć. Ale wyciągniemy dopiero wtedy, kiedy odlutujemy nasze tutaj złącze, nasze styki. Dobra. Układamy sobie to wszystko gęsiego. Teraz widzimy, tutaj mamy śrubeczki. Tu jest jedna, tu jest druga, trzecia, czwarta, piąta i szósta. Odkręcamy sobie te wszystkie śrubeczki. One tutaj są innego rozmiaru jak wcześniej, z szerszymi grzybkami. Tu mamy już trzy. I kolejne tutaj trzy.
No myślę, że to jest też dość łatwy Samsung w demontażu. Tutaj widzę, wszystko jest tak naprawdę na otwartej przestrzeni. E, tutaj gdzieś wysuwamy. O, wysuwamy, przewlekamy tą taśmę, odkładamy tutaj za koleją. E, I tutaj, co tu jeszcze możemy odkręcić? Tu jeszcze mamy śrubeczki. Spójrzmy. Jedna, druga, trzecia i czwarta, więc sobie je odkręcamy. No jeśli chcielibyśmy tutaj, tutaj się dostać do naszego wyświetlacza, to jak w większości tutaj Samsungów wysuwanych, slajdowych, musimy odkręcić tył calutki, dopiero przechodzimy do przodu. Tutaj tak od razu nie przejdziemy sobie. Tutaj sobie odkładamy kolejne śrubeczki. I teraz tutaj nie widzę żadnej tutaj u góry, więc sobie to będziemy podwadzać. Tutaj pewnie gdzieś w tym miejscu. O, jest fajnie. Tutaj coś nam haczy jeszcze, coś tam u góry. Jest ok. Przewlekamy. Tu już widzimy tak naprawdę końcówkę tego demontażu. Tutaj podwadzamy, tu jest przyklejone klejem głośniczek. Główny aparat, nasz flash. Tak jest, w tym przypadku jest flash. Tu nie ma w ogóle mowy o diodzie podświetlającej. Tu mamy markę N E C. Spójrzmy. I to wszystko, żeby to wymontować z naszym wyświetlaczem, no to ja robię w taki sposób, jeśli chodzi o domowy sposób dla Was, taki specjalnie przygotowany dla mnie, z, przeze mnie. Tu u góry podwadzam delikatnie jakimś tam szpikulcem i tu sobie jedziemy jakąś tam kartą operatora. Tutaj z karty operatora plakietką i sobie tutaj podwadzamy po całej tej długości. No i tak wygląda. Tutaj zobaczcie, wszystko się tu odkleiło. Tutaj wygląda strasznie to wszystko brzydko. Tu, żebyśmy to wszystko poprawili jak należy, no to musielibyśmy tutaj pozrywać te naklejki wszystkie i od nowa wszystko odklejać i przyklejać, gdyby to w ogóle miało sens w tym telefonie. I na samym dole znajduje się tutaj zaślepka, która osłania nasze główne taśmy od wyświetlacza i drugą taśmę od odłączenia pierwszej płytki z drugą płytką. Tutaj zobaczcie, odkleję sobie ją.
O. Tu mamy główną taśmę, odłączamy, wyciągamy. Druga tutaj od tych złączy całych, od głośnika i tak dalej. Podwadzamy, wyciągamy. Tu jeszcze jest jedna od tego dotyku. Też wyciągamy. No i tyle. Tyle w temacie, jak widzicie. No i dobra, widzicie, że ten demontaż jest bardzo prostym demontażem w tym Samsungu. Dobra, może nie takim prostym, ale nie jest tutaj skomplikowany. To sobie teraz złożymy z powrotem wszystko. Tam tutaj zaślepkę przy, przykleimy z powrotem. Tutaj ona tak była mniej więcej. Tutaj nakładamy na swoje miejsce te elementy. Przeważnie one tutaj się jeszcze łączą. Klej jeszcze dość dobrze tutaj trzyma. Cały ten środkowy korpusik z przodu nakładamy na przód. Tutaj mocujemy u góry. No i teraz idziemy na dół. Tutaj delikatnie się fajnie wszystko mocuje. I przykręcamy te cztery śrubeczki, które wcześniej zostały odkręcone. Przeważnie każdy Samsung, jak widzicie, wysuwany jest no, bardzo podobnym w konstrukcji. No chyba że posiada jakieś dodatkowe inne zaawansowane funkcje, które inny Samsung nie posiada, no to wiadomo, że jest troszkę inne rozłożenie, ale bardzo podobne jest tutaj. Hmm. Są bardzo podobne te połączenia z płytą główną. Tutaj wszystko już jest połączone fajnie. Więc sobie idziemy dalej. Tutaj teraz łączymy z tyłem. Tutaj sobie nakładamy. Wypuszczamy na sam dół. Tutaj, żeby nie uszkodzić oczywiście naszej taśmy. Tu mamy takie dwa ząbki. Zobaczcie. Tu jest jeden, tu jest drugi. One tu muszą być wsunięte pod spód tej blaszki, żeby tutaj wyrównać nam tych otworów tutaj. To zobaczcie, jak to wygląda. To jeden nam się wsuwa, ale drugi za bardzo nie chce wsunąć.
Tutaj, o, nie wiem, czy to widać, o, teraz może widać. To musi być pod spód. Jeden nam się założył. No i drugi chyba też. Ale wcześniej musimy oczywiście tutaj założyć naszą taśmę. Pamiętajcie o niej. Tutaj skupiłem się na mówieniu, a nie założyłem naszej taśmy. O, jest. Teraz robimy właśnie ten myk. No chyba, że nam tutaj spadła. O, i weszło, widzicie? Tam wsunęło się do środka. I teraz tutaj pozycjonujemy sobie elegancko na nasze otworki. Jak już jest, teraz przykręcamy nasze sześć śrubeczek. Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta. No i wydawało mi się, powiem Wam szczerze, że tak planowałem sobie zrobić ten demontaż w około piętnaście minut. No już widzę, jest trzynaście minut, więc może tutaj się wyrobię w granicach piętnastu. Tak naprawdę sam demontaż tutaj bez mówienia, bez niczego, myślę, że spokojnie by trwał może około pięć minut, przeważnie w każdym modelu, który naprawiam, który Wam tu pokazuję. No ale chcę tak mniej więcej omówić, jak to wygląda wszystko, żebyś to miało ręce i nogi. Tutaj widzimy, wszystko już jest przykręcone fajnie. Jest dobrze. Teraz nam zostało jedynie tutaj przymocować z powrotem naszą tutaj płytę główną na swoje miejsce. Tutaj ona była w tym miejscu, więc to musi być tak zamocowana nasza taśma. Tutaj troszkę mi źle tak. O, udało mi się tak przed kamerą pokazać. Tutaj mocujemy dobrze ją i zakładamy na swoje miejsce. Tutaj zakładamy wibrację. Tu wszystko jest leży jak być powinno. Przekładamy teraz nasz tylny korpusik. To jest ostatnia już rzecz, którą mamy zrobić.
Tutaj nam chyba coś wypadło, widzę. Czegoś brakuje. Więc sobie jeszcze muszę to rozłożyć. Tutaj mi klawisz wypadł. On tutaj był w tym miejscu, więc oni też pamiętajcie o tych klawiszach bocznych, bo one się tutaj rozsypują. No i teraz mogę tutaj... Ojej, kolejny klawisz tutaj wypadł. Spróbujemy sobie teraz to włożyć na swoje miejsce. Tu mi klawisz wpada do środka. Jest git. Chyba jest git. Teraz tutaj z drugiej strony to samo mi się zrobiło. No nie wiem, co mi się stało z tymi klawiszami. Wszystkie po... Ojej, znowu to samo. No to czekajcie, no to, to chwilę przerwę, włożę te klawisze, no i pokażę Wam tutaj dalszy montaż. Ja już tutaj włożyłem, spójrzmy z jednej strony i drugiej. Tutaj domykam ostatnie zaczaski. To jak domknęliśmy te wszystkie zaczaski, to pamiętajmy, by tutaj sprawdzić nasze klawisze boczne, czy działają prawidłowo. Jeśli działają prawidłowo, no to fajnie. Teraz możemy już przekręcać nasze wszystkie cztery, pięć śrubek. Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta. To jedna mi gdzieś wyleciała, ale sobie później poszukam. A ja tutaj skończę już ten montaż tego telefoniku. Wkładamy tę klapkę. Tutaj oczywiście też przekręcamy śrubeczkę. I to wszystko tutaj, jeśli chodzi o poprawny montaż i demontaż tego Samsunga U dziewięćset Soul z dwa tysiące ósmego roku. Tak widzieliście, jeśli chodzi o demontaż w tym modelu, jest bardzo tutaj zbliżony do innych Samsungów tutaj wysuwanych i jest no, dość prosty dla osoby, która tutaj codziennie tak naprawdę cokolwiek naprawia w jakichkolwiek urządzeniach. Zawsze będzie miała lepiej, a taka osoba, która pierwszy raz w życiu chciałaby taki telefon naprawić, to będzie miała troszkę na pewno trudniej, ale myślę, że z tym, z tym poradnikiem sobie na pewno poradzi, z takim demontażem. Dzięki, że dzisiaj byłeś ze mną. Zachęcam Cię również do subskrypcji mojego kanału, do zostawienia łapki w górę, komentarza pod tym filmem oraz do oglądania moich filmików w całości. Dzięki temu wspierasz moje filmy oraz mój kanał. Cześć.